Siemano, dzisiaj takie silniki ze złomu, zaraz powiem cenę, tylko zważymy. O ten nie, o ten nie, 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 to nie jest ze złomu. To jest mój. Było 12,5 kg, jest 12,730 i dałem za nie po 3 zł. 38 zł dałem za nie. Dwa z pralki, bo myślałem, że do mojej pralki wsadzę. Jeden taki, bo ciekawi, co w środku, a tu jeszcze śruby były, ale już wyrzuciłem. Taki jeden, zobaczymy, ile się opyla, i takie dwa. Dobra, to co? Za dwa małe z uzwojeniem miedzianym dałem 3 zł. Dziwnie nawinięty stojąc, tu chodzi 3, 3, po 3 druty jakoś. No ciekawy silnik, no chyba na amperaż duży jest, a nie ten. A nie voltage. O, 12 V, no. ZZSD. Typ 135, numer 01 łamane na 84. Jest 5 zł 18 groszy plus kabel, trochę mosiądzu, czyli jest 2 zł 18 na plus, sprzedając wirniki po 3 zł, a ja je rozbiorę i będzie po 6. Za tego dałem 5,90. I dał on 11 zł, a dałem za niego 6 chyba, czy tam 5, coś nie wiem, 6, bo 2 kilo. 6, no to jest 4, 5 zł zysku, super. Dobra, lecimy teraz z tym małym. I dałem za niego 3 zł 12 groszy, no to 3. Ciekawy termik, przyda się. Ciekawe, czy on ma gaz, ale chyba ma gaz w sobie. Nawet tutaj kawałkowej trochę miedzi widzę jest to. To ma coś tłumić prądy, coś takiego? Bo jako cewka i ma robić zwarcie, nie wiem, coś takiego. 5,80 zyskałem, tylko aluminium z wirnika nie odbiłem, czyli można mówić 6 zł, czyli 3 zł zarobku. No, czyli te silniki są git. Dwa razy dają zarobić, a szybko idzie. 8,755, 4300, 4450 i dałem za nie 26 zł i 30 groszy. Zobaczymy, ile się zwróci i ile na plus. Czy robimy pojedynczo? Dobra, zrobimy pojedynczo. Najpierw ten 4300, 12,30. Zobaczymy, czy tyle samo zarobimy, bo mają wagę bardzo podobną. Różni się o 150 gram. Dobra, 13 zł za niego dałem. 16 zł plus mosiądz 17. Taki wirnik, przeskatowanie. 16 zł. 16. A ile by dałem? Chyba 12, nie? Tu wszystkie nity? Wszystkie. Ile on waży? Po 3. Ten 13, czyli tamten 12. A ile mówiłem? 16, 12. 4, 5, 5 zł już zarobiony, a jeszcze wirnik da połowę swojej ceny, czyli kilo 3 zł, czyli 3, czyli 8 zł. I ten też pewnie 8. 13 zł płacę za niego. W tym silniku zarobiłem 15 zł 11 groszy. A zapłaciłem ile? 4 razy 3. Co?
Oj, coś dużo zapłaciłem. Tylko 225 gram miedzi wyszło. No plus tam trochę miedzi ten, no to... Ile? Czekajcie. 13,35 dałem, a wyszło mi... No dobra, dałem 13, a wyszło mi 16. 3 zł tylko na plus, plus wirnik jak ten zateguje, no to kolejne 3, czyli szóstka. A ile w tamtym silniku było, nie wiem, nie pamiętam, ale teraz wszystko zważymy i powiem wam, ile wyszło. Łącznie z mosiądzem, bez kabli. I biorę zaraz ten silnik, idę po alternator i pakuję już miedziuchę. Aktualnie z wirników wyjdzie mi po 5,50. 61 zł. Dałem 38. 40, 50. 23 zł. Jak to rozbiorę. No i jest git. Dobra, to na tyle. Cześć. A ja biorę się za ten silnik, za alternator i paczki.